Program Hogart RTM Podatek od środków transportowych. Wczytywanie licencji do programu. Program Hogart RTM Podatek od środków transportowych ma wyjątkowo elastyczny system licencjonowania, pozwalający na dostosowanie ceny oraz możliwości programu do potrzeb użytkownika. Aby sprawdzić posiadaną licencję, wystarczy z panelu bocznego wybrać opcję Informacje, a następnie z rozwijanej listy funkcję O programie. Na ekranie w zakładce Licencja użytkownika pojawi się informacja o parametrach licencji. Możemy w niej sprawdzić m.in. na kogo została wystawiona licencja, do kiedy jest ważna, maksymalną liczbę dostępnych podmiotów, maksymalną liczbę aktywnych użytkowników, maksymalną liczbę dostępnych urzędów. Aby zmienić licencję, np. licencję demo zastąpić licencją wystawioną dla konkretnego klienta lub wznowić subskrypcję roczną programu, wystarczy z panelu Licencja wybrać opcję Wczytaj nową licencję. Po pojawieniu się okna wyboru pliku należy odnaleźć i wskazać otrzymany od dostawcy oprogramowania plik z licencją programu. Plik licencyjny posiada rozszerzenie HLIC. Jeżeli licencja zostanie prawidłowo zaimportowana, pojawi się informacja o pomyślnym zakończeniu procesu. Aby licencja zaczęła działać, program musi zostać ponownie uruchomiony. Program miesiąc przed upływem daty ważności licencji będzie w czasie uruchamiania informował użytkownika o kończącym się okresie ważności licencji i koniecznością jej przedłużenia. Jeśli licencja programu wygaśnie, program poinformuje o tym stosownym komunikatem, a następnie pozwoli na wskazanie pliku HLIC z nową licencją. W celu dobrania odpowiedniej wersji programu i licencji skontaktuj się z naszym działem handlowym.